Witajcie, witajcie, z tej strony Speedy i lecimy sobie z odcineczkiem. Mam nadzieję, że mnie słychać. I... I, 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 i. Jedziemy się naprawić. No trochę dzisiaj warunki utrudniają. Są, są tu burze, podtopienia. Ale no... Zobaczymy. Poka, poka dzisiaj zaczniemy nową serię. To będzie seria prac dostępnych na serwerze. I zaczniemy najpierw od tych słabszych, a później w odcinku drugim będzie trochę lepsze. No te po moje prace, jakie zaczynałem na początku, wam pokażę. A potem... A po tej serii nie wiem, co będzie. To już wymyślicie wy, jakie chcecie zobaczyć, bo nie chcę wam, żeby się wam znudziło. Bo tutaj parę odcinków z tego będzie, z tych prac. Ciekawe, czy tam już ogarnęli to. Czy dalej, czy dalej. Czy ja tu w ogóle przejadę? Czy tu wodę bym pompowali, bo tu normalnie woda była. O kurde, widzicie to? Jak ja mam tu przejechać? Naprawdę gorzej. Dobra, po prostu trzeba będzie próbować po prostu. Ja pierniczę. Ja. Się tu bawią, nie? A ja tutaj naprawdę chcę, naprawdę tutaj jest, to jest najlepsza droga od kopalni, nie? Tędy, ale no, no akurat kurde, no naprawdę łatwo, fajnie nie jest. Dobra, jeszcze pojedziemy naprawić, bo trochę mam rozpieprzony pojazd, no i dzisiaj zaczniemy. Najpierw zaczniemy od nudnej pracy, czyli magazynier. Ale najle najlepszy pod zarobek. Praca, na początku co najmniej. I zobaczymy, no. Sorry, że tak nie nagrywałem, ale trochę, trochę mi się nie chciało, tak przyznam. Ale teraz już do was wrócę. O Jezu. Bo to też, to też trzeba chcieć. Coś tu się zwiesiło, czemu nie mogę naprawić?
Zaznaczam. O, dobra, może coś się zbagowało, albo nie zaznaczyłem, no. Przepraszam was bardzo serdecznie. Bardzo, bardzo. Ale no niestety, no. Życie. Ale teraz zobacz, wrócę już. Postaram się w kolejnym odcinku trzy odcinki wrzucić dziennie. Znaczy no, trzy, trzy odcinki, no, bo poniedziałek, środa, piątek. Trzy odcinki tygodniowo, nie dziennie. Trzy odcinki tygodniowo. Mi się pomysły skończą. Może po tej serii coś z uberowania nag- nagram. Pouberujemy trochę. No. Jedziemy na, jedziemy na magazynie. No tak pół godzinki opłacę, pół godzinki opłacę, bo ten odcinek nie chcę tak, żeby też tak trwał max dwadzieścia minut. Dlatego trochę się pospieszymy. No patrzcie, no kurde, nie wiem, co on robi. Nie uszkodził na szczęście. Jezu, czy nie wiem, co on robi, czy on zawraca, czy... Nie wiem, czy tu nie uszkodziłem teraz. Nie, chyba. Jej. Ja takich ludzi nie lubię, naprawdę. No zobacz, że ktoś tutaj jest z moich kolegów tutaj. Bo jestem oczywiście we frakcji. Zobacz, czy ktoś tutaj jest. Jest ktoś tu? Jest Mankio. I Birtinex. Dobra. My się oczywiście skupujemy na uberowaniu w tym odcinku. Tylko patrzyłem, kto tam jest. A tam se, tam coś robią. Ale nie będę z tego odcinków nagrywał z frakcji. Ale dlatego skupiam się na... Na pracę, na pracę, no, w tym odcinku. No jedna, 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 jedna na odcinek, nie? Żeby, żeby ten, bo żeby te odcinki tak po dwadzieścia minut trwały. Się mogę sobie się wysłowić, przepraszam was. Dawno takich odcinków nie nagrywałem. Z mówieniem. Poprzedni był z... Poprzedni ma, bardzo, mówi, bardzo mało mówiłem, bo się dużo działo, naprawdę. Zalecam obejrzeć.
No i tu się wchodzi. To jest taka dobra praca też dla początkujących, dla nowych graczy. O. Bierze się paczkę, idzie się, idzie się za strzałką. Kiedyś tutaj była taka mapka na dole i się z, zaznaczy, z zaznacznikiem szło. Teraz to trochę zmienili. No. No i tak do, do dwudziestu minut tak będę, będę chciał nagrać, tak nie wiem, tak dwadzieścia paczek. O, wiem, kolejna seria będzie za zadań, zadań dziennych. I z losowania, i z, lo, i z losowania później. siedem odcin-, siedem odcinków i losowanie. Ale zobaczymy, jak wy będziecie chcieli. Bo nie wiem, co, może taki, może nie będziecie chcieli, to takich odcinków nie nagram, tylko mówię, nie? No. To tytuł będzie Praca for Life. Odcinek pierwszy. Kreska, magazynier. Gdzie tytuł odcinka? Już wam powiem. I tak, będzie, i tak, tak ta seria będzie polegać. Na przykład później będzie praca z For Life'em, odcinek drugi, praca z For Life, serwera For Life. O, ja się wysłowiłem. Odcinek drugi na przykład będzie lawety. Bo po, lawe, po, po magazynie zaczynałem lawetami, nie? No. Kopka będzie na koniec. Kopka będzie w ostatnim odcinku. Jeszcze będzie nurek, śmieciarki. Śmieciarki raczej zrobimy z by koop, w koopie. Bo samemu nie będę jeździł. Jak nikogo nie znajdę, to samemu najwyżej pojedziemy. Zobaczymy. No.
Patrzę, jak zegar odmierza mi czas. Znów nie zdąży.
Zobaczymy, albo dzisiaj ten odcinek wrzucę, albo jutro. Zobaczę. Ale pewnie jutro.
Zadzwoniłaś znów o siódmej porozmawiać, bo dobrze ciebie rozumiem, trzeba sobie pomagać. Odkładam na później wszystkie myśli złudne i już nie przeszkadzam. Chowam twarz tam, gdzie bezpiecznie jest, uciekam znów. Nie miewam ładnych snów, szkoda nas, mimo że czasu
Fajnie ta gra mi chodzi, nie tnie. Ani nic. Fajnie, fajnie. sześćdziesiąt jeden F P S-ów. Problem było, bo jeszcze więcej graczy było. No to są sami nowi, co zaczynają, co chce, chcą dorobić. No i tak na tym praca chodzi. Tak zrobimy do trzydziestu paczek i ten odcinek zakończymy.
Znowu powiem, że krok po kroku trochę lepiej z każdym Darujmy sobie ten small talking, dobrze wiesz.
O, tutaj zagapiłem się. Dopatrzałem się po prostu. Jak jest tak blisko, to jest właśnie najlepiej.
Chowam twarz, tam gdzie bezpiecznie jest, uciekam znów. Nie miewam ładnych snów. Szkoda nas, mimo że czasu płyną, ja nie płynę
O, będzie nawet alert pokaza-, pokazany, nie? O tym, co dzisiaj mówiłem, gwałtowne burze, silny wiatr, możecie sobie tro-, cofnąć i poczytać. To jak w realu podobnie się czuję. <laughs> To będzie seria, ale bez playlist, bez playlisty jakby co. Spiszecie, wpiszecie for M T A for life i tytuł. To wyskoczy. Dobra, szesnasta paczka. O, dwa life points. Zawsze coś. No i tak na tym ta praca polega. No tak do trzydziestu paczek nie będę was zanudzał. Bo to nie ma sensu. No nie wiem, co opłacałem, ale dobra, trudno. I tak tutaj nie będę siedział godzinę. Bez przesady. Ale nie, nie wiem, co opłacałem. Ale nie będę tutaj godzinę siedział. Jak mówiłem. Ani pół. Tylko ja zrobię jeszcze dziesięć paczek, skończę odcinek i... Zapytajcie, ten. Możecie napisać w komentarzu, czy ta seria wam się podoba. Ten pierwszy odcinek, bo to nie jest jeszcze taka pełnoprawna seria. Bo nie wiem, czy będziecie chcieli tej serii więcej. Te wszystkie odcinki, te, te wszystkie prace, o których zaczynałem. Tych prac trochę jest. Oczywiście pokażę wam te wszystkie prace, może, może nie będę wam, nie wiem, będzie, będziecie chcieli nurka zobaczyć i śmieciarki. Możecie napisać w komentarzach.
Czy tylko będziecie chcieli te podstawowe prace, które ja, które nam, jak ja zaczynałem, to jeszcze były. W sumie są te prace, tylko nie było tych śmieciarek, nurk-, nurków. Chyba te dwie prace doszły tylko przez rok. Będzie prawie dwa lata w marcu w następnym roku, kiedy ten serwer założyłem. Jeśli nie założyłem, to ja pierdolę za głupoty. Kiedy to konto założyłem. Serwer, właściciel serwera to jest byk. Sorry. To takie głupoty nie słuchajcie. Jak będę gadał czasami. Czasami nie wiem, co mówię. Dobra, jeszcze pięć paczek. No może będzie dwadzieścia minut, ale tak trzynaście czternaście minut będzie. Może nawet dzisiaj to wrzucę. Byście do jutra już nie czekali, bo jakbym chciał w tygodniu, w tym tygodniu chciałem tak dwa odcinki wrzucić, no. Dzisiaj też właśnie, dzisiaj też miałem taką sytuację, tutaj na dole pewnie będziecie widzieć. Ale ja miałem teraz taką sytuację, że... Znaczy dzisiaj miałem, że jeden typ mnie staranował i V D M, V D M-ował mnie, jak to tam się wymawia. I dostał, dostał prawko na trzy dni. I się koń-, sko-, kończy taka zabawa. Idzie, idzie staranować, przeprosić i jechać dalej, to idzie. To, to jakby tak zrobił, to bym odpuścił. Ale jak mnie staranował dwa razy i Z V D M-ował mnie prawie, że zginąłem, no to nie jest fajne. Ani miłe. Dobra, ostatnia paczka. Tu akurat blisko. Dobra. Wyjdę ładnie. O. Wychodzimy. No trzydzieści paczek więcej nie będę robił, bo to praca już nie jest dla mnie. Tylko chciałem wam pokazać, że tak zaczynałem. No i... I skończymy odcinek ładnie.
Tam stoi mój, tam stoi mój na wprost, gdzie się patrzy, Sultan. Fajny. Podoba mi się, faj, fajny jest. Tam, gdzie, którym jechałem na odcinku. Może nawet na dach się uda wejść. Ale pewnie nie, nie, nie uda się. Dobra, tu se zakończymy. Fajnie, to będzie, o, może nawet, czekajcie jeszcze raz. O Jezu. Jeszcze raz, bo się nie udało. Tu będzie fajnie, fajnie, fajnie będzie, tu będzie fajnie do miniaturki. O. Dobra. To o, to będzie ładniej. Dobra, trzymajcie się i cześć. Do następnego odcinka. No w kolejnym, w kolejnym tym będzie albo lawety, no lawety, bo na lawetach zaczy-, zaczynałem też. Trochę na lawetach jeździłem na tym koncie. Znaczy na tym moim koncie, no. Dobra, trzymajcie się i do następnego. Kolejny odcinek, kolejny odcinek albo się pojawi w poniedziałek, albo w, albo w środę, zobaczę. Tak, be-, tak będę chyba robił. W poniedziałek, środa, piątek.